Elo, elo, sześć pięć dwa trzy zero zero, raz, dwa, no to jazda!
Cała działalność teatralna polegała na dwóch procesach. Tam jest taka scena, on rozpamiętuje to, co mu się przydarzyło.
Cześć, ja się nazywam Wojciech Jaworski, a to jest podcast Aktorskie Pierdololo. Witam Was w pierwszym odcinku, w którym poruszę temat gryzący mnie już od dłuższego czasu. Aktor. To twórca czy odtwórca? Zacznijmy od tego, że strasznie często używa się tego określenia odtwórca roli. W recenzjach teatralnych, filmowych, serialowych, na portalach i okej, wiem, że mówiąc tak nikt nie chce nam umniejszać, natomiast w moim odczuciu jednak tak się dzieje. Erwin Axer zastanawiał się dokładnie nad tym samym, co ja już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Pisał tak. Wiadomo, że takie określenia jak twórca, odtwórca, określenia, które mają znaczenie wartościujące, nie bywają udzielane w konsekwencji obiektywnych badań nad istotą danego zawodu czy zajęcia. Są one w niemałej mierze wyrazem szacunku dla tego zawodu i pojęcia społeczeństwa o tym zajęciu w danym okresie historii. Zgodnie ze słownikiem języka polskiego odtwórca to wykonawca utworu muzycznego lub aktor grający jakąś postać. Tylko że ja się z tą definicją po prostu nie zgadzam. Zawsze, zawsze gdy wpadam na ten zwrot, to coś mnie po prostu skręca. Myślę sobie wtedy, a co ja jestem? Magnetowid? Określenie odtwórca sugeruje, że moja praca to wyłącznie mechaniczne realizowanie czyjejś wizji, że jestem jakimś trybikiem w maszynie reżysera, albo scenarzysty, albo jednego i drugiego, że nie mam wpływu na to, co robię, jak robię, jakbym tylko ślepo wykonywał polecenia, jakby w tym wszystkim nie było nic kreatywności, interpretacji, wrażliwości. A chuja tam. Co to znaczy być twórcą? Dobra. Weźmy na warsztat postać, którą każdy kojarzy. Jokera z filmu Mroczny Rycerz. Heath Ledger stworzył tak odlotową interpretację tej postaci, że nie wiem, w kinie nie można było oderwać wzroku. Dostał zresztą za to pośmiertnego Oscara. Po prostu majstersztyk. Jedyne, co było w tym wszystkim odtwórcze, to przebrania na Halloween. Zresztą ostatnio Joaquin Phoenix, który do swojego Jokera dołożył tyle szaleństwa, że mógłby spokojnie poprowadzić jakiś program o upadku cywilizacji. No i oczywiście Nicholson z lat osiemdziesiątych, który strzelał uśmiechami jak Make Life Harder storiesami. Wszyscy trzej stworzyli unikalne wersje tej samej postaci. Wkład każdego z nich jest jest tak duży, tak charakterystyczny, że mówi się o nich jak o przynajmniej współtwórcach ikonicznego Jokera. No i dobra, teraz ktoś powie, ale chwila, przecież każdy film miał innego reżysera, to pewnie dlatego te wszystkie role są tak różne, bo każdy był inaczej prowadzony i tak dalej. No to mamy też polski przykład. Trylogia Hoffmana, Pan Wołodyjowski, reżyser ten sam. Dwie różne interpretacje tej samej postaci. Jedna grana przez Tadeusza Łomnickiego, druga przez Zbigniewa Zamachowskiego. I to naprawdę nie jest teraz istotne, czy ktoś lepiej, czy gorzej, na pewno inaczej. W Sienkiewiczowskiej trylogii przykłady różnych interpretacji tych samych postaci jest więcej, chociażby Zagłoba albo król Jan drugi Kazimierz. I naprawdę wątpię, żeby Krzysztof Kowalewski czy Marek Kondrat myśleli o odtwarzaniu, przyjmując te propozycje. Zresztą mam wrażenie, że nieważne z jakimi zasługami aktorów bym tutaj nie wymienił, i tak zawsze znajdzie się ktoś, kto powie odtwórca roli. Przede wszystkim też mówiłem w poprzednim odcinku, że aktorzy są jak sałatka jarzynowa. I nie ma dwóch takich samych sałatek, nie ma dwóch takich samych aktorów. No dobra, teatr, teatr, co z aktorami w tematrze? W tematrze, w te, tak, dobra. Dramaty bez opisu postaci, strzępy materiału, pisanie na podstawie i w trakcie naszych improwizacji, albo pisanie na podstawie improwizacji pod konkretnych aktorów. W teatrze często też, no dobra, może nie tak często, ale zdarza się, że dopasowuje się tekst do zespołu, a nie zespół do tekstu. Więc, mm, no więc tak. Przychodzi mi do głowy takie zdanie, które przeczytałem, nie wiem, albo u Stanisławskiego, albo u Grotowskiego, może u kogoś innego, nieważne. Brzmi ono mniej więcej tak. Zamysł reżyserski, niepoparty techniką aktorską, pozostaje tylko zamysłem. Staje się więc zbędny. W książkach wyżej wymienionych autorów, także u Czechowa, Brooka, Uty Hagen, Wachtangowa, Stevena Booka, just name it. Wszyscy piszą o tworzeniu roli. Ale są też polskie przykłady. Zresztą całkiem zacne. Z klasyki Boy-Żeleński opisywał aktorów, którzy grają rolę, nawet kreują i naprawdę polecam jego recenzję. Znajdziecie tam cały arsenał określeń, tylko nie odtwórca. Beata Guczalska we wstępie do książki Aktorstwo Polskie Generacje, całkiem nie taka stara pozycja, również pisze o twórczości aktorskiej.
To jest bardzo ciekawe. W języku angielskim nie ma takiego określenia odtwórca roli. Zamiast tego mówi się, że aktor um, portrays a role. Nie mówimy też recreator of Hamlet, tylko the actor who played Hamlet. Może to właśnie język polski, używając czy posiadając termin odtwórca, jakoś nieświadomie ogranicza postrzeganie nas jako osób tworzących dzieło, którym jest postać sceniczna albo, albo filmowa. No to chyba czas na rozwiązanie zagadki, czyli co łączy aktora z magnetowidem? Najlepszą odpowiedź, jaką uzyskałem na to pytanie, dał mi niezastąpiony czat G P T. Odpowiedź brzmi tak. Aktor i magnetowid są związani poprzez przemysł filmowy i rozrywkę. Aktorzy tworzą filmy, seriale czy programy, a magnetowid służy do odtwarzania tych treści w domowym zaciszu. I już na sam koniec. Mamy teraz wspaniały trend w języku, by szanować to, jak konkretne osoby chcą być nazywane. Ja mówię jasno. Chcę być twórcą, bo za takiego się uważam. I Was również do tego zachęcam, bo wyobraźcie sobie, że pewnego dnia sąd nam tego odmówi. Zamienią nam dzieło na zlecenie i będzie nam co najmniej przykro. Na tę chwilę polskie prawo nie uznaje nas za twórców, a bardzo sprytnie za artystów wykonawców. Wychodzimy na tym gorzej, ale wszystko w naszych słowach. Mówi się, że język stwarza rzeczywistość. Niech więc ta rzeczywistość będzie twórcza dla wszystkich. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie znać klikając kciuka w górę i zasubskrybujcie, by nie przegapić kolejnych, na które już teraz serdecznie Was zapraszam. Bardzo też jestem ciekaw Waszego zdania na temat, o którym dzisiaj się tyle nagadałem, więc gorąco zachęcam do pisania w komentarzach, co Wy myślicie i czy mamy podobnie, czy to tylko takie moje aktorskie pierdololo. Tymczasem dziękuję za Waszą uwagę, trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Ale się nagadałem.